Nie dotykaj mnie.
Przeprosiłeś mnie za pomyłkę, a ja przebaczyłem ci kradzież.
Jestem trzeźwa jak niemowlę.
Nie musisz chuchać, wierzę ci.
Z tamtym zerwałam na zawsze.
Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Cześć.
Dzień dobry. Łukasz?
Słucham.
Nie, nic.
Jest mama?
Śpi, po dyżurze. Masz jakąś sprawę?
Nie, tak tylko.
Może potrzebujesz pieniędzy?
Nie, dzięki.
Bo jeśli potrzebujesz, to mam trochę.
Nie.
Poważnie, Łukasz. Mów śmiało.
Nie potrzebuję twoich pieniędzy.
Chyba się nie wyspałem. Skąd ty masz tyle energii? Nie wyglądasz, jakbyś przetańczyła całą noc.
A ty za to wyglądasz. Jak najbardziej. Ale i tak cię kocham.
Wiesz, o czym marzę?
Wiem, kochanie, ale teraz niestety nie mamy czasu.
Ty tylko o jednym, a ja tak sobie marzę, nieśmiało oczywiście, że mamy własny dom gdzieś na skraju lasu i siedzimy na tarasie przy porannej kawie.
A potem trzymamy się za ręce, biegniemy przez łąkę do Gminnego Ośrodka Zdrowia, gdzie czeka na nas kolejka cierpiących i cierpliwych pacjentów.
Jeden po pijaku obciął sobie palec piłą spalinową.
No, a ty ten palec mu przyszywasz.
A ty robisz zgrabny opatrunek.
I będzie pił długo i szczęśliwie.
Dzień dobry.
Szuka pan doktor Miśkiewicz?
Tak.
Odsypia nocny dyżur. Ale powinna tutaj być niedługo, bo ma pacjentów na popołudnie.
To ja gdzieś tutaj poczekam.
A to zapraszamy do nas. Skromnie, ale gościnnie.
Ha, dziękuję.
Napije się pan herbaty?
Chętnie.
A czy coś już pan jadł dzisiaj?
Niestety jeszcze nie.
No właśnie, doktor Miśkiewicz też nigdy nie jada śniadań w szpitalu. Chudzinka taka, biedactwo się zrobiła po tym, co się stało. To okropna historia, prawda? Pan to chyba bardzo jej pomógł. Zresztą tak jak my wszyscy tutaj, bardzo ją lubimy.
Trzeba znaleźć kogoś na miejsce twojej byłej kochanki.
Paulina, skończ z tymi docinkami. Robisz się nudna.
Sprzęt stoi i się kurzy. Tracimy pieniądze.
Daj ogłoszenie do gazety. Tylko tym razem niech to będzie mężczyzna.
Myślisz, że każda kobieta na ciebie poleci? Nie bądź głupi. Magda była tylko taka naiwna.
Prosiłem cię.
Poza tym mężczyzna nie poprowadzi aerobiku.
Rób co chcesz.
Ja zawsze robię, co chcę. A ty za to nic nie robisz. Potrafisz tylko ukradkiem grzebać w moich papierach. Mam tego dość. Musimy podzielić jakoś obowiązki. Siłownia należy do ciebie. I radzę ci, żebyś szybko coś wymyślił.
Skończyłeś?
Na razie tak.
No, ale ja myślę, że oni to się w końcu pogodzą. Bo to było bardzo dobre małżeństwo. No i tak oboje kochają tego syna. Chociaż to adoptowane dziecko. Na pewno słyszał pan o tym.
Iwona! Zapomniałaś, że jesteś w pracy? Przerwa śniadaniowa dawno się skończyła. Nie dość, że bez przerwy klepiesz językiem, rozsiewasz plotki i intrygujesz, to jeszcze zaniedbujesz swoje obowiązki. Za takie zachowanie powinnaś wylecieć z pracy. Proszę natychmiast wracać na oddział.
Przepraszam. Nie wiedziałam, że tylko lekarze mogą przyjmować gości na oddziale.
Kinga sama sobie tej pracy nie znajdzie. Przez pół dnia pracowała u fryzjera. Myła włosy klientkom, ale jej to szkodzi na rączki, więc trzasnęła drzwiami i wyszła. A ja muszę oddać pieniądze mamie.
Może sami jakoś uzbieramy.
Nie o to chodzi. Ona musi oddać tą forsę.
Pogadam z ojcem. Przedtem wydawało mi się, że jestem na niego wściekły, ale dzisiaj rano wyglądał tak, jak ja po rozmowie z profesorem Konopko. Było mi go żal. To dziwne, prawda? Po tym wszystkim, co zrobił mamie.
Może to nie jest dziwne. Ludzie robią różne głupie rzeczy i nie zawsze musi to się kończyć tak okropnie. Tak naprawdę nie wiesz dokładnie, co on zrobił i dlaczego. Nie siedzisz w jego skórze.
W dodatku on się bardzo martwi. To jest tak, jakby już został ukarany.
To może mu już nie dokładaj.
Wcale nie chcę. Tylko trudno się przełamać.
Może w końcu Kinga się do czegoś przyda. Będzie pretekstem do rozpoczęcia rozmowy.
Masz rację. Spróbuję. No, w końcu nie jestem jakimś mięczakiem.
No pewnie, że nie. I na szczęście w niczym nie przypominasz profesora Konopko.
Przepraszam cię za tę scenę. Nie wiem, co mi się stało. Ale nie znoszę, gdy ktoś plotkuje na mój temat.
Myślisz, że wziąłem tę paplaninę na serio?
Było mi wstyd za naszą pielęgniarkę.
Daj spokój, na całym świecie zdarzają się takie pielęgniarki.
Chyba powinnam ją przeprosić.
Przykro mi. Z mojego powodu znalazłaś się w głupiej sytuacji.
<laughs> Nie. To ja nie powinnam tak reagować.
Może za dużo zwaliło się na twoją głowę. Jeszcze ja dokładam swoje.
Ty? Filip. Mam wrażenie, że dzięki tobie udało mi się przeżyć to wszystko.
Cześć. Nie było tu Maćka?
Jest u Pauliny. Co tu robisz? Masz wolny dzień.
No, tak kocham swoją pracę, że nie mogę się bez niej obejść.
Popatrz, to zupełnie inaczej niż ja. Straciłem serce do tego pubu.
I dlatego pijesz?
Ja rozmyślam.
Rozmyśliłeś już ponad pół butelki. Może wystarczy.
Co jest do jasnej anielki, żeby człowiek nie mógł się napić spokojnie we własnym lokalu?
Cześć.
Coś się stało? Dostałeś kosza od pani naczelnik?
Gorzej.
Pomaga?
Doraźnie. Nie zamierzam rozpijać młodzieży.
Daj spokój, Maciek, obiecałeś mi dzisiejszy wieczór.
Wszystko ci się pomyliło. To Rafał ci obiecał.
Dosyć na dzisiaj. Przechodzimy na soki.
Nie?
Nie, synu.
W takim razie zmieniam lokal. Życzę miłego wieczoru. Zresztą w towarzystwie Rafała na pewno będzie.
Maciek.
Przepraszam, przeszkadzasz mi.
Proszę. Nie musisz się od razu tak wściekać.
A nie, nie muszę? A ty byś się nie wściekał, gdyby ktoś chciał wyrzucić ciebie z pracy? Człowiek wypruwa sobie tutaj żyły, haruje jak wół za jakieś nędzne grosze i co? Przychodzi taka jedna i się rządzi.
Kto cię skrzywdził, sierotko?
A tak, żartuj sobie, żartuj, proszę bardzo.
No nie obrażaj się. No powiedz, bo widzę, że nie możesz się powstrzymać.
Słuchaj, no bo ja rozumiem, że kobieta po poronieniu jest nerwowa, no ale bez przesady. Jeżeli nie może nad sobą zapanować, to niech odpocznie jeszcze kilka dni, a nie bierze pięć dyżurów z rzędu.
Ewa ci nadepnęła na odcisk?
No, tylko że ja wiem, dlaczego ona prawie w ogóle nie wychodzi ze szpitala.
Czasami praca jest lekarstwem. Pozwala zapomnieć.
Tak, a tym lekarstwem jest lekarz z Ameryki. Słuchaj, ja rozumiem, to jest bardzo przystojny facet, ale chodzić tak za nim krok w krok i nie spuszczać w ogóle z oczu, to już naprawdę przesada, wstydu nie ma.
Iwonko, ty chyba masz gorączkę.
Słuchaj, ja to jestem jedyną zdrową osobą w tym szpitalu. Bo tobie to ta szczęśliwa miłość też ostatnio odebrała rozum.
Nic tu nie widzę prócz pękniętego palca. Za trzy tygodnie zdejmujemy gips. A jak się pani czuje?
Ja? Jak ja się czuję?
Lekarzowi chyba wypada zadać takie pytanie.
Nie wiem. Ja już nic nie wiem. Pani doktor, czy ma pani dzieci?
Tak. Mam syna.
A jakby się pani czuła, gdyby się okazało, że pani dziecku grozi ślepota i nie umiałaby pani znaleźć dla niego ratunku?
Dwa lata. Rozumie pani? Mój synek ma dwa latka i niedługo będzie zupełnie ślepy. Niewidomy. Będzie ślepy tylko dlatego, że ja nie mam iluś tam dolarów.
Jak to?
W Polsce nie robi się takich operacji. Tylko w Ameryce. A to kosztuje ponad osiemdziesiąt tysięcy. My z mężem zarabiamy pięćset dolarów miesięcznie.
Nie ma fundacji, które pomagają w takich sytuacjach?
Niech mi pani pokaże fundację, w której jeszcze nie byłam. Przedeptaliśmy z mężem chyba wszystkie fundacje. Stowarzyszenia. Dawaliśmy ogłoszenia do gazet. Wie pani, ile uzbieraliśmy? Dwa tysiące złotych. Przez pół roku. Już nawet myślałam, żeby ukraść te pieniądze. Chyba tylko to mi pozostało.
Nie ma jej.
Może poszła sama robić te zdjęcia?
Anka, jesteś pewna, że między nimi...
Oj nie. Maciek, to... Oni się lubią, ale to jest tylko przyjaźń. Zresztą sama lubię Olę. No myślę, że Rafał po tym, co dla niego zrobiłam, da nam wreszcie spokój.
Dzięki, że mi to wszystko powiedziałaś. To lecę. Może znajdę ją na tym centralnym.
Halo? Nie. Nie, nie wyobrażaj sobie. <laughs> Zrobiłam to tylko dlatego, że jestem lekarzem. Nie, nie chcę z tobą rozmawiać.
Tato,
O, jesteś. Myślałem, że nikogo nie ma w domu. Teraz ciągle nikogo nie ma w domu.
Mam do ciebie prośbę.
Dzięki Bogu.
Moja koleżanka szuka pracy.
Mam nadzieję, że nie chodzi o Kingę.
Właśnie o Kingę.
No dobrze, i co? Chciałaby pracować w pubie? Nie planujemy tego rodzaju rozrywek dla naszych gości.
Nie żartuj!
A poważnie to właściwie kogoś szukamy. Paulina się ucieszy, nareszcie ktoś podobny do niej.
Dużo wypiłeś?
Nie. Chciałem, ale opamiętałem się w porę.
Tak już będzie zawsze.
Nie wiem, synu. Mam nadzieję, że nie. Ale obiecuję ci, że zrobię wszystko, żeby, żeby...
Pogodzicie się?
Gdyby to ode mnie zależało.
No tak. Ale będziesz pamiętał o Kindze.
Tak.
Dzięki.
Łukasz, przepraszam cię, synku.
A wieczorem usiądziemy przy kominku w naszym saloniku i będę ci masował stopy. Za oknem będzie szalała burza albo wiał wicher, a u nas będzie cieplutko.
A jak ktoś zapuka do drzwi?
To mu nie otworzymy.
A jak będzie łomotał i wzywał pomocy?
<laughs> Na pewno jakiś zbir. Spuścimy psy z łańcucha.
A może on naprawdę będzie potrzebował pomocy?
Ania, no dobrze. Pójdę sprawdzić.
I co?
Powiem, żeby poszedł do sąsiadów.
A on nie będzie chciał pójść. I wejdzie do naszego domu i siądzie przy naszym kominku.
Nie. Nie wpuszczę drania. Chcę być tylko z tobą.
A dlaczego? To może być interesujący człowiek, potrzebujący pomocy, ranny.
No dobrze. Opatrzymy go i niech się wynosi. Co się stało?
Nic. Odwożę go do szpitala.
Ania, chodź do mnie.
Ale przecież jego nie ma. Nie będziemy się kłócić o kogoś, kogo nie ma.
Rzeczywiście. Nie ma go. Tylko
Tylko co?
czasami boję się, że umrzemy z nudów przy naszym kominku.